Z depeszy ministra Adama Bienia do premiera Mikołajczyka. Pod wpływem propagandy komunistycznej, szeptanej, coraz powszechniej stawiane jest pytanie, kto odpowiada za przedwczesny wybuch powstania bez uprzedniego zapewnienia pomocy aliantów i Rosji. Wiadomości podawane z Londynu, z których wynika, iż technikę tej pomocy dopiero teraz się omawia oraz dyskutuje, czy A K ma posiadać prawa kombatanckie, budzą powszechne rozgoryczenie. Propaganda komunistyczna, poza szeptaną, nie ujawnia na ogół szerszej działalności z powodu antysowieckich na razie nastrojów ludności, rozgoryczonej brakiem jakiejkolwiek pomocy ze strony Sowietów. Dla tym lepszego wsparcia zamierzonej próby przebicia zapory niemieckiej w rejonie Dworca Gdańskiego ze Starówki skierowano po broni na Żoliborz dużą grupę powstańców.
Przyszła wiadomość do batalionu, myśmy byli wtedy w pasażu Simonsa, że na ochotnika powinno się zgłosić kilka osób, ponieważ formuje się około stuosobowa grupa powstańców, którzy pójdą na Żoliborz po broń. Na Żoliborzu było więcej broni. Żoliborz w tym czasie był spokojniejszy, tam nie było walk. Zgłosiłem się na ochotnika, zgłosił się również mój kolega Justyniak, pseudonim Nikiel, który zginął potem dziesięć dni później. Weszliśmy do włazu na Placu Krasińskich. W nocy była chyba godzina jedenasta, jeszcze przedtem ostrzelał nas granatnik, ktoś tam chyba nawet był ciężko ranny. I ta duża grupa poruszała się pod przewodnictwem kanalarza, doświadczonego przewodnika, który znał warszawskie kanały. Była też łączniczka. Oczywiście trzeba było zachowywać całkowitą ciszę. Trzymaliśmy się za ręce, no i od razu weszliśmy mniej więcej tak gdzieś po biodra w fekalia. Marsz trwał bardzo długo, kilka godzin. Doszliśmy do Burzowca. To jest kanał, który przecina, zbiera wodę z innych kanałów i idzie prosto do Wisły. Tam była rwąca woda, już było widno, uchylony był właz nad Burzowcem. Także żeśmy się trochę obawiali, że może Niemcy nas zaskoczą, bo to był teren zajęty, opanowany przez Niemców. No ale na szczęście był spokój, słychać było tylko jakieś odgłosy kanonady.
Przewodnik brał nas za ręce, przeszliśmy szczęśliwie przez Łożowiec i wkrótce już po stronie żoliborskiej kanał był znacznie wyższy i naprzeciwko wyszedł patrol żołnierzy z Żoliborza, schludnie ubrani, w ładnych mundurkach, z bronią. No tam sytuacja była w tym czasie znacznie lepsza niż na Starówce. I wyszliśmy z kanału na rogu Stołecznej i Słowackiego. Nazajutrz była zbiórka, właśnie w niedzielę, po przespanej już nocy. I każdy otrzymał jakąś broń. Ja z Justyniakiem dźwigaliśmy górę od, od ciężkiego karabinu maszynowego. Natomiast Trójnóg niósł taki podchorąży Zbych, który szedł za nami. No i tą samą drogą wracaliśmy na Stare Miasto.
Z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego sierpnia około godziny drugiej w nocy ponowiono próbę sforsowania pozycji niemieckich w rejonie Dworca Gdańskiego.
Drugi atak z dwudziestego pierwszego na dwudziesty drugi różnił się nieco od poprzedniego, z dwudziestego na dwudziesty pierwszy, dlatego że inaczej zostały ustawione oddziały i poza tym był przeprowadzony dużo większą masą, większą siłą. Drugiego dnia w moim odczuciu był mniej silny ogień, to znaczy on był też bardzo silny, ale znowu skierowany bliżej wiaduktu. Tutaj było też mocny ostrzał, też jeździł pociąg pancerny i strzelał, też artyleria, granatniki, moździerze może nawet, ale było jakoś spokojniej. Koledzy, którzy szli przede mną, zniszczyli bunkry, w których Niemcy się bronili, a właściwie to Niemcy uciekli już z tamtych bunkrów. Jak my się zbliżaliśmy, to one były puste. Weszliśmy na tory. Na torach było spokojniej, Niemcy tam nie strzelali z artylerii ani moździerzy, ani granatników, po prostu im chodziło o to, żeby nie zniszczyć torów. Więc to było, my zorientowaliśmy się, że tu nas ostrzeliwują, a tam jest spokojnie i każdy starał się jak najszybciej do przodu, bo tam było bezpieczniej z przodu niż z tyłu. Dowódcy kompanii dyskutowali ze sobą, troszeczkę byli zagubieni, czy idziemy dalej, czy nie. Ja idę, zdecydował Rawicz. I poszli. Poszli i jak wiemy, tam nadziali się na bardzo silne oddziały Reinefartha i potem właściwie kolega opowiadał, że widział ich wszystkich rozstrzelanych. My natomiast bez dowódców pobyliśmy tam jeszcze chwilę i po, po pewnym czasie zdecydowaliśmy, że trzeba wracać. Wróciliśmy, kiedy już świtało.
Straty powstańców były ogromne. Ponad trzystu poległych i rannych zasłało pole. W niektórych oddziałach straty przekroczyły siedemdziesiąt pięć procent stanów. Dzisiaj miejsce tej najkrwawszej powstańczej walki upamiętnia pomnik stojący wśród drzew na skwerze u zbiegu ulic Mickiewicza i Zajączka.
Wracając, zbieraliśmy broń od, od poległych, braliśmy tam to, co oni zostawili. Poległych było bardzo wielu, jak się na nich nadziewaliśmy, także broni zdobycznej dosyć sporo przynieśliśmy, ale to była broń nie niemiecka, a nasza.
Obie próby połączenia Starówki z Żoliborzem z dwudziestego na dwudziesty pierwszy i z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego sierpnia dowiodły, że w panujących warunkach miażdżącej przewagi wroga w uzbrojeniu jakiekolwiek próby ataków w terenie odkrytym skazane są na niepowodzenie. Jedynie tereny zabudowane dawały szansę choćby częściowego zniwelowania niemieckiej przewagi technicznej. Jedynym połączeniem Starego Miasta z Żoliborzem musiały pozostać kanały. dwudziestego drugiego sierpnia dyrektor Departamentu Spraw Wewnętrznych Delegatury Rządu na Kraj Stefan Korboński informował. Z odciętym Mokotowem i Żoliborzem istnieje tylko łączność radiowa i rzadziej przez gońców. W Śródmieściu na ogólną liczbę dwustu sześćdziesięciu tysięcy ludności blisko połowę stanowi ludność napływowa. Stan zapasów wojska i władz cywilnych wynosi około stu ton jęczmienia, pięćdziesięciu ton pszenicy. Tłuszcz skończy się jutro, cukier za cztery dni. Z listu Józefa Stalina do premiera Churchilla i prezydenta Roosevelta. Wcześniej czy później prawda o garstce przestępców, którzy wszczęli awanturę warszawską w celu uchwycenia władzy, stanie się wszystkim znana. Ludzie ci wykorzystali ufność warszawian, rzuciwszy wielu niemal bezbronnych ludzi przeciwko niemieckim armatom, czołgom i lotnictwu. Powstała sytuacja, w której każdy następny dzień wykorzystują nie Polacy dla wyzwolenia Warszawy, lecz hitlerowcy, którzy nieludzko mordują ludność Warszawy. Z wojskowego punktu widzenia wytworzona sytuacja, ściągając wzmożoną uwagę Niemców na Warszawę, jest bardzo niekorzystna, zarówno dla Armii Czerwonej, jak dla Polaków. Nie może ulegać wątpliwości, że Armia Czerwona nie będzie szczędzić wysiłków, aby rozbić Niemców pod Warszawą i wyzwolić Warszawę dla Polaków. Będzie to najlepsza i rzeczywista pomoc dla Polaków, antyfaszystów.